Witam serdecznie w cyklu JasnaStronaNieruchomości. Odpowiadamy tutaj na pytania, które często pojawiają się przy sprzedaży lub kupnie nieruchomości. Nazywam się Łukasz Radziszewski i jestem współwłaścicielem biura M4 Ekspert Nieruchomości. O czym dzisiaj? Dzisiaj opowiem Wam o chyba najczęstszym wyborze, przed którym stają osoby decydujące się na zakup własnej nieruchomości. Mieszkanie czy dom. Aby podjąć decyzję, najlepiej jest poznać i dobrze przemyśleć, jakie są wady i zalety mieszkania oraz domu jednorodzinnego. I właśnie o nich zaraz Wam opowiem. Mam nadzieję, że spodoba Ci się ten materiał i zdecydujesz się go polubić. Jeśli chcesz, by nie ominęły Cię następne filmy rozjaśniające temat nieruchomości, zasubskrybuj nasz kanał. Kiedy więc pada decyzja o zakupie własnej nieruchomości, pojawiają się również pytania i dylematy. Czy lepiej nam będzie w mieszkaniu, czy w domu? Jaka lokalizacja byłaby najlepsza? Czy w centrum, czy pod miastem? Czy wystarczy nam balkon, czy jednak chcemy mieć ogródek? Ale wraz z wyobrażeniem sobie idealnej nieruchomości powinniśmy zadać sobie również pytania, czy dojazd do szkoły lub pracy nie będzie zbyt kłopotliwy, czy sąsiad za ścianą nie będzie nam przeszkadzał, kto będzie kosił trawę w ogrodzie i dbał o rośliny. Wybór mieszkanie czy dom zawsze będzie wiązać się z pójściem na pewnego rodzaju kompromis. Na początek skupmy się na zaletach i wadach mieszkania. Czy mieszkanie jest dla każdego? Mieszkanie chyba zawsze kojarzy się z najprostszym rozwiązaniem, które wymaga najmniej zaangażowania. Wśród zalet mieszkania można z pewnością podkreślić, że jest ono mniej pracochłonne od domu, bez ogrodu, o który trzeba dbać, bez posesji, którą trzeba zimą odśnieżyć, a co jakiś czas dokonywać konserwacji płotów, budynków i urządzeń. Wreszcie bez martwienia się o ogrzewanie, zakup opału, wywóz odpadów. Jedyne, o czym musisz myśleć, to by opłacić na czas czynsz do spółdzielni i wspólnoty mieszkaniowej. Zakup mieszkania też wydaje się być dużo prostszy od zakupu domu. Na rynku znajduje się obecnie duży wybór dostępnych mieszkań, zarówno na rynku pierwotnym, jak i rynku wtórnym. Zatem dużo łatwiej jest nam znaleźć mieszkanie spełniające nasze wymagania. Również lokalizacja bloków mieszkalnych zwykle jest atrakcyjna zarówno z powodu łatwego dostępu do infrastruktury miasta, sklepów, szkół, przedszkoli, jak również z powodu położenia na przeznaczonych do tego osiedlach. A poza tym idzie nawet poza ścisłym centrum mamy dostępny plac zabaw dla dzieci, lokalny sklep spożywczy czy niewielkie pawilony handlowo-usługowe z najpotrzebniejszymi produktami i usługami.
Również rozważając zakup mieszkania pod kątem inwestycji na nadchodzące lata, gdyby zaszła taka konieczność, dużo łatwiej będzie nam takie mieszkanie sprzedać czy wynająć. Mieszkanie w bliskim otoczeniu sąsiadów także ma swoje plusy. Z pewnością maleje ryzyko kradzieży, gdyż wiele par oczu i uszu zwraca uwagę na to, co się dzieje na klatce schodowej. Ponadto to zawsze można poprosić sąsiada, aby podlał kwiaty podczas naszej nieobecności, czy zajął się dzieckiem, kiedy nagle musimy gdzieś pilnie wyjść. Taka pomoc sąsiedzka wciąż stanowi nieocenianą wartość. Niestety mieszkania również mają swoje wady. Niektórzy nie wyobrażają sobie, aby być zamkniętym w czterech ścianach bez poczucia przestrzeni i możliwości posiadania kawałka własnego ogródka. Jest to niewątpliwie największa wada mieszkania w bloku. Ponadto w mieszkaniu trudniej jest zapewnić sobie nieco prywatności, kiedy domownicy wspólnie korzystają z większości dostępnej przestrzeni. Jednym z dylematów jest także wybór odpowiedniej kondygnacji. Kiedy w budynku znajduje się winda, nie jest to może aż tak istotne, ale w budynkach starszego typu tych wind nie ma. Wejście na czwarte piętro z zakupami czy wózkiem dziecięcym jest swojego rodzaju treningiem wytrzymałościowym, który realizujesz każdego dnia. Ale pomyśl, że jeśli czasem zdrowie zaszwankuje, znajdziesz się w trudniejszej sytuacji i będziesz musieć prosić kogoś o pomoc. Mimo że nie musimy martwić się o budynek, gdyż zarządza nim spółdzielnia lub wspólnota mieszkaniowa, musimy podporządkować się jej regulaminom i zasadom wspólnego życia pod jednym dachem. Sąsiedzi, którzy mogą być nam pomocni, często okazują się być nieco kłopotliwi czy nachalni, ingerując w każdy nasz krok. A jeśli ktoś kiedyś miał za sąsiada szczekającego psa, płaczące dziecko, czy sąsiada lubiącego słuchać głośnej muzyki, z pewnością zrozumie, że czasem życie zbyt blisko siebie może męczyć. Również cena mieszkania nie należy do najniższych. Biorąc pod uwagę dobrą lokalizację, cena mieszkania może nawet przewyższyć cenę domu położonego pod miastem. A już z pewnością w tej samej cenie nie otrzymamy powierzchni użytkowej odpowiedniej dla przestrzeni, jaką zapewnia nam dom. Kupując mieszkanie, musimy też pomyśleć o zapewnieniu sobie miejsca parkingowego. Na osiedlach mieszkaniowych w dzisiejszych czasach o własne miejsce może być trudno. O ile nie kupisz mieszkania z rynku pierwotnego z zapewnionym miejscem parkingowym czy miejscem w garażu, oczywiście dodatkowo płatnym, musisz liczyć się z codziennym poszukiwaniem wolnego miejsca czy dodatkowymi opłatami za parkowanie na ulicy. Zatem jeśli rozważasz zakup mieszkania, musisz bardzo dokładnie przemyśleć wszystkie plusy i minusy. Jak duże mają dla Ciebie znaczenie i na jak wielkie ustępstwa jesteś w stanie pójść, by kupić wymarzone mieszkanie.
Jeśli jednak okaże się, że wady przeważają nad zaletami, wtedy warto rozważyć zakup domu. Własny kawałek ziemi, czyli wady i zalety mieszkania w domu. Kto nigdy nie musiał kosić trawy, ten nie wie, że jest to przyjemność jednorazowa. Z czasem cotygodniowe obowiązki wynikające z utrzymania przestrzeni wokół domu mogą przytłaczać. Koszenie trawy, podlewanie kwiatów i trawnika w gorące dni, malowanie płotów, przycinanie gałęzi, grabienie liści czy odśnieżanie chodnika to czynności, które trzeba lubić. Biorąc pod uwagę wszystkie te czynności, jak również konieczność konserwacji domu, jego instalacji i urządzeń, naprawy drobne, remonty, generują większe koszty w postaci zaangażowania własnego czasu i pieniędzy. Chcąc kupić dom, zastanawiamy się również, czy kupić dom z rynku wtórnego czy pierwotnego, który nie zawsze w 100% spełnia nasze oczekiwania, czy dokonać zakupu działki i zdecydować się na własny projekt i budowę. Każde z tych rozwiązań może być słuszne w zależności od tego, jakie są Wasze potrzeby. Budowa domu wymaga czasu i zaangażowania, a także pewnej dawki stresu. Nie każdy jest na to gotowy. Z kolei zakup już gotowego domu sprawia, że często musimy go przystosować pod swoje preferencje, czyli zainwestować dodatkowe fundusze, by wyglądał tak, jak chcemy. Lokalizacja domu może być jego wadą lub zaletą. Jeśli wybieramy ustronne miejsce w otoczeniu zieleni i spokoju, musimy liczyć się z tym, że trzeba będzie zaplanować dojazdy do pracy, do szkoły, na zajęcia pozalekcyjne, na spotkania ze znajomymi. Jest to dodatkowe utrudnienie, szczególnie dla tych, którzy wciąż chcą aktywnie czerpać z uroków miasta. Dolicz zatem do swojej kalkulacji dodatkowe koszty paliwa, ponieważ niestety tego kosztu nie unikniesz. W przypadku domów niestety także łatwiej o włamania i kradzieże. Oddalenie od sąsiadów nie stanowi tej dodatkowej bariery ochronnej, jaką mieliśmy mieszkając w bloku. Musimy więc przemyśleć kwestię bezpieczeństwa i często zainwestować w alarm i monitoring. Wreszcie, jeśli myślimy o domu jako inwestycji, musimy liczyć się z tym, że jeśli będziemy musieli go wynająć lub sprzedać, z pewnością będzie to trudniejsze niż w przypadku mieszkania. Przede wszystkim ze względu na jego cenę i położenie. Jednak są osoby, które nie wyobrażają sobie, by mogły mieszkać gdzie indziej niż w domu. Dla tych osób dom z własnym ogrodem jest spełnieniem marzeń o poczuciu przestrzeni, swobody dla domowników i prywatności. A to wszystko z gwarancją spędzania wolnego czasu na świeżym powietrzu w komfortowym dla nas otoczeniu. Mieszkając w domu mamy to poczucie, że nikomu nie przeszkadzamy, że płaczące dziecko, głośna muzyka w domowym sprzęcie grającym czy gonitwa dzieci po pokoju nie spowoduje stukania w ścianę z okrzykiem cisza.
Ponadto mamy pełną swobodę nawet co do wyboru naszego pupila i jego rozmiarów. Posiadanie domu to komfort, nie tylko w związku z rozmiarami przestrzeni mieszkalnej, ale także dzięki dodatkowym pomieszczeniom. Duża garderoba, osobna pralnia, gabinet do pracy. Na wszystko to znajdzie się miejsce. Ponadto własny podjazd, wiata czy garaż z pewnością sprawia, że mamy problem codziennego parkowania z głowy. Własny ogród to nie tylko zieleń. Może on z powodzeniem stanowić przedłużenie domu. Zadaszone patio, miejsce na duży stół, w którym mogą odbywać się letnie spotkania z rodziną i znajomymi. Wszystko to sprawia, że nie musimy zamykać się w czterech ścianach. A jeśli goście zechcą zostać na noc, z pewnością znajdziemy miejsce, by ich wygodnie przenocować. Dom to przede wszystkim własne, komfortowe otoczenie i nasze własne zasady. Nie musimy podporządkowywać się regulaminom, a z sąsiadami możemy żyć w relacji, która to dla nas będzie wygodna. Niezależnie od tego, jakim typem jesteś, aby dokonać świadomego zakupu mieszkania czy domu, musisz przemyśleć wszystkie plusy i minusy każdego rozwiązania i podjąć decyzję najbardziej słuszną dla Ciebie i dla Twojej rodziny. Pamiętaj, że nie ma nieruchomości idealnej, a zakup nieruchomości wiąże się z pójściem na pewien kompromis. Jeśli zainteresuje Cię jakaś oferta nieruchomości, nie wahaj się, zadaj wszystkie pytania, jakie pojawią się w Twojej głowie, aby móc podjąć świadomą decyzję. Powodzenia! Jeśli masz jakieś pytania do nas, napisz je w komentarzu, a na pewno odpowiemy. Jeśli chcesz być na bieżąco i otrzymywać więcej takich informacji, polub nasz profil, zasubskrybuj nasz kanał. Już wkrótce poruszymy nowe tematy i zagadnienia, aby pokazać Wam jasną stronę nieruchomości. Do zobaczenia!